Grypa jest ostrą wirusową chorobą zakaźną układu oddechowego wywołaną przez wirusy grypy typu A, B i rzadziej C. Grypa występuje na całym świecie i szerzy się drogą kropelkową oraz przez kontakt z wydzielinami dróg oddechowych. Najczęściej chorują dzieci i młodzież, ale najcięższy przebieg obserwuje się u osób starszych, przewlekle chorych oraz kobiet w ciąży. Sezon zachorowań w Polsce przypada zwykle od października do kwietnia. Grypa ma charakterystyczny przebieg. Nagły początek choroby, wysoką gorączkę, dreszcze, bóle mięśni, stawów, silne osłabienie, brak apetytu, bóle głowy i uczucie rozbicia, suchy, męczący kaszel, ból gardła i katar. Objawy zwykle utrzymują się przez 5-7 dni, ale osłabienie i kaszel mogą przedłużać się nawet do kilku tygodni. Grypa nie zawsze kończy się samoistnie. Do najgroźniejszych powikłań należą zapalenie płuc, pierwotnie wirusowe lub wtórnie bakteryjne, zaostrzenie przewlekłych chorób, np. POChP, astmy, niewydolności serca, cukrzycy, zapalenie mięśnia sercowego i osierdzia, zapalenie mózgu i opon mózgowo-rdzeniowych. W najgorszych przypadkach prowadzi do zgonu.